Obok mnie Paweł Fertikowski po wygranej Bogorii z Dekorglassem Działdowo trzy do zera. Paweł, to taka podwójna satysfakcja wygrać z Dekorglassem. Ty zamknąłeś mecz wygrywając ze swoim kolegą, zawodnikiem, którym kiedyś zdobywałeś duże sukcesy w grze podwójnej.
No tak, na pewno radość, że wszyscy z nas zagraliśmy w bardzo dobrym stylu, walczyliśmy wszyscy i pokazaliśmy się z, z jak najlepszej strony. To się udało, wygraliśmy znowu w takim zdecydowanym mm, stylu, tak jak było poprzednio, bo brakowało tego ostatnimi czasy nam wszystkim, żeby pokazać, że stać nas na dobrą, bardzo równą grę, także cieszę się bardzo z tego. I no i co, no i przygotowujemy się dalej, no Mistrzostwa Polski zaraz, zaraz play-offy, walczymy o, o kolejne cele i, i mam nadzieję, że wszystkie te cele uda się spełnić.
Jak tobie grało się z Patrykiem Chojnowskim, z którym kiedyś wielkie sukcesy za czasów juniora, jesteście rówieśnikami, gdzieś miałeś w głowie tą, takie wspomnienia z grą z nim teraz przed tą, przed tym pojedynkiem ligowym?
Tak, momentami miałem tak, że, że, że zawsze gdzieś tam, odkąd pamiętam, jak z nim grałem, gdzieś równo, równo, ale, ale to Patryk był minimalnie lepszy, jeśli stawaliśmy naprzeciwko siebie do stołu, więc gdzieś tam z tyłu głowy to tkwiło, ale dzisiaj sobie powiedziałem, że dam radę. Wiedziałem, jak mam zagrać przeciwko niemu, byłem zmobilizowany, skoncentrowany i zdyscyplinowany i to dało taki efekt, że, że, że wygrałem, także cieszę się z tego. No, jesteśmy w tym samym wieku, wiele razem przeszliśmy, wiele sukcesów i też przegranych, także obaj się szanujemy i, i zawsze te, te mecze są na równym, dobrym poziomie.
Przed nami indywidualne Mistrzostwa Polski w Wałbrzychu. Ty rok temu zdobyłeś brązowy medal w tych zawodach. Teraz będziesz bronił złotego medalu, czy, przepraszam, będziesz bronił brązowego medalu, czy atakował złoty?
Mm, myślę, że będę grał. Po prostu grał w tenisa i cieszył, cieszył się z każdej piłki. Nie stawiam sobie celów wynikowych, po prostu grałem mecz po meczu. Tych meczów będzie bardzo dużo. Trzeba być przygotowanym pod względem psychicznym i fizycznym. Mam swoje założenia, jest jeszcze trochę czasu, żeby doszlifować formę i trochę odpocząć, także mam nadzieję, że przygotuję się jak najlepiej i będę zadowolony po tych mistrzostwach.
Można na chwilę odsunąć myśli związane ze wschodzącym Białystok Superligą?
No, no na chwilę tak, no bo teraz będzie turniej indywidualny, więc myślę, że na chwilę tak, ale zaraz po turnieju gramy z Grudziądzem, ostatni mecz w rundzie zasadniczej, no i potem faza play-off, to co jest najważniejsze w drużynowych mistrzostwach Polski, także dodatkowa mobilizacja, wskrzeszenie jeszcze większych sił i energii i zaczynamy tak naprawdę od zera.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.